Witajcie, tutaj nasza ulubiona Marysia z klasy pierwszej A. Gra na pianinie dopiero od września, ale bardzo ładnie tutaj nam ćwiczy i zagra dzisiaj kilka utworków z pamięci. Pierwszy to będzie Jerzyk. Świetnie. Teraz weźmy sobie na saneczkach. Bardzo ładnie. I trzeci to będzie Poleczka. Dziękujemy naszej dzielnej Marysi. Pozdrawiamy Was z naszej klasy Klary Schumann. Gdyby ktoś nie dowierzał, to jest Klara Schumann, Szkoła Bene Musica w Józefowie. Nasze półkolonie artystyczne, na które zapraszamy już na przełomie czerwca i lipca dla dziewczynek z Polski, z Ukrainy. Za oknem już jest śnieżnie, więc niedługo posłuchacie też kolęd. I Marysia Was pozdrawia. Pomachaj, Marysiu, do nas. Pa, pa!